Anita Lesiak, witam Państwa bardzo serdecznie w magazynie Pogórzański FLESZ i zapraszam do wysłuchania najważniejszych wydarzeń z minionego kwartału. Dzisiejszy Pogórzański FLESZ rozpoczynamy od historycznego spotkania GKS-u Gromnik z Ciężkowianką Ciężkowice, do którego doszło 30 października 2016 roku na murawie stadionu w Gromniku. W 20. kolejce tarnowskiej okręgówki gospodarze rozegrali tam mecz ze swoimi sąsiadami z Ciężkowic. Mecz obfitował w ciekawe akcje i niewykorzystane sytuacje. Szczęścia i skuteczności przy wykańczaniu akcji zabrakło piłkarzom obu zespołów. Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem.
No cóż, można powiedzieć, tak jak derby rządzą się własnymi prawami i tak było dzisiaj. No, wynik 0-0 może akurat nas bardziej satysfakcjonuje, bo graliśmy na boisku przeciwnika. Jednak nikogo chyba nie krzywdzi, bo po prostu swoje sytuacje miała Ciężkowianka, swoje sytuacje mieli tak samo Gromnik. Także ogólnie no, mecz jak na derby, no, mecz walki, boisko troszkę było może bardziej miękkie, gdzie trzeba było dużo naprawdę wysiłku włożyć do gry. No ale widać, zawodnicy sprostali temu i chyba wynik sprawiedliwy.
Wiedzieliśmy, że będzie to mecz walki, bardzo dużo sytuacji mieliśmy ogólnie z dwóch stron. Bardzo wyrównany mecz, każdy chciał wygrać po prostu.
Czy ten remis Was satysfakcjonuje?
Nie do końca, każdy chce wygrać, każdy podchodzi do meczu z założeniem, że chce wygrać ten mecz. Bo widać, że było dużo sytuacji jak i z jednej, tak i z drugiej strony. Szczęścia brakło i skuteczności w napadzie.
Bardzo dobre spotkanie, trudne, rozgrywane w trudnych warunkach boiskowych. Mecz walki, muszę przyznać, że wynik taki, który chyba tam w duchu chciałem, żeby się pojawił na zakończenie spotkania.
Czyli jest Pan zadowolony?
Tak, jestem zadowolony, że jest 0-0. To sprawia, że i wilk jest syty, i owca cała. Nie było kontuzji, a to jest ważne. Były sytuacje z jednej, z drugiej strony. Ta ilość kibiców, która przybyła, mam nadzieję, że jest zadowolona.
W święto Niepodległości 11 listopada 30 druhów z gminy Ciężkowice otrzymało dyplomy za pomoc przy zabezpieczeniu Światowych Dni Młodzieży. Podziękowania dla strażaków powędrowały od najwyższych władz krajowych i wojewódzkich Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Dzięki zaangażowaniu służb mundurowych, w tym również druhów z gminy Ciężkowice, Polska udowodniła, że jest krajem bezpiecznym, mogącym organizować największe światowe wydarzenia.
Wyróżnienia zostało z terenu naszej gminy 30 druhów. Wybraliśmy także, ja złożyłem prośbę taką do wszystkich jednostek, żeby wystawili po 5 druhów na teren, z terenu naszej gminy, to jest, bo jest 6 jednostek na gminie, więc udało się to wszystko zorganizować i także z wszystkich jednostek zostało wystawione 30 druhów. Strażacy zabezpieczali dojście pielgrzymów do sektorów, byli jako zabezpieczenie medyczne tak samo, bo uczestniczyli w zabezpieczeniu, w razie czego mieli też uczestniczyć w ewentualnej ewakuacji z sektorów. No, całe szczęście nic takiego się nie działo, ale byliśmy na to przygotowani, że w razie czego, jeżeli by były jakieś nagłe przypadki, można byłoby nawet uruchomić ewakuację z sektorów na zewnątrz.
Dzisiaj była okazja przy pięknym Święcie Narodowym wręczenia certyfikatów za udział jednostek z gminy Ciężkowice w Światowych Dniach Młodzieży. Takie certyfikaty były przyznane na jednostki, które wystawiały druhów oraz imiennie dla każdego druha, który uczestniczył w Światowych Dniach Młodzieży, uczestniczył w sposób oczywiście ten organizacyjny, czyli pomoc w całym tym przedsięwzięciu. No i właśnie te certyfikaty zostały wydane przez Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, przez Waldemara Pawlaka i druha Edwarda Siarki, prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego w Krakowie.
Dzień po Narodowym Święcie Niepodległości 12 listopada Koło Gospodyń Wiejskich w Ciężkowicach, Centrum Paderewskiego w Kąśnej Dolnej oraz Centrum Kultury i Promocji Gminy Ciężkowice zaprosili mieszkańców gminy na spotkanie u Paderewskiego. Spotkanie stało się znakomitą ucztą zarówno dla duszy, jak i dla ciała. Przed publicznością wystąpił zespół ze Szkoły Muzycznej w Tarnowie oraz chór działający przy Szkole Podstawowej w Ciężkowicach. Nie zabrakło także wspólnego śpiewu pieśni patriotycznych. A na koniec, za sprawą Koła Gospodyń Wiejskich, goście mogli skosztować wyjątkowej lokalnej gęsiny.
Czym ojczyzna jest, odpowiem, czyż chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyż widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, Czerpiesz dzisiaj wiarę, w kraju dobry los.
Inspiracją była tak naprawdę połączenie się w takiej bardzo spontanicznych chęci przeżywania rocznicy odrodzenia niepodległości Polski. Chcieliśmy tutaj na niwie, powiedzmy, pieśni patriotycznej, muzyki klasycznej spotkać się, pośpiewać, posłuchać opowieści pana pułkownika, który był świadkiem tamtych czasów, świadkiem czasów wojny, wysłuchać, jakie są jego rady na czasy pokoju, jak również chcieliśmy zapromować taką ideę hodowli i spożywania gęsi w Ciężkowicach.
Proszę powiedzieć, jaki był wkład pań z Koła Gospodyń Wiejskich w to dzisiejsze wydarzenie?
To nie tylko panie z Koła Gospodyń Wiejskich, ale również panie z Klubu Seniora, którego ja jestem założycielem i my wszystkie należymy i do Koła Gospodyń Wiejskich, i do Klubu Seniora. To znaczy to nasze koło będzie się nazywało troszkę inaczej, bo będziemy go teraz legalizować. Wkład był bardzo duży. Od zakupu gęsi, który nastąpił w maju na początku, i gęsi były chowane przez właśnie tą panią jedną naszą, to jest Koła Gospodyń Józię, i taką drugą panią. Więc chowane są na wszystkim, co naturalne. Nie ma nic sztucznego. Nic to jest uchować, trzeba teraz je przygotować, prawda? Więc zostały sprawione i przygotowane przez nas. Zrobiliśmy pasztet z gęsiny, pieczona gęś jest tutaj, do tego jest kasza gryczana na rosole z gęsiny, barszczyk czerwony na rosole z gęsiny, kapustka czerwona, pieczone ciasta, chleb swój również, nie ze sklepu, tylko również swój. Do chleba masło z czosnkiem i z pietruszką, do tego chrzan swojski również. Więc ogromny wkład był wszystkich, wszystkich naszych pań, które tutaj są, do tego, żeby ta dzisiejsza uroczystość, tak wspaniała zresztą i w pięknym miejscu, w jakim się znajdujemy, miała taką oprawę cudowną, prawda? <clears throat> Jak mówi przysłowie na świętego Marcina, najlepsza jest gęsina.
Warto odnotować, że ostatni kwartał 2016 roku był wyjątkowy dla chóru działającego przy Szkole Podstawowej w Ciężkowicach pod dyrekcją pani Małgorzaty Miłkowskiej. Chór z powodzeniem brał udział w przeglądach muzycznych. Należy w tym miejscu wspomnieć chociażby o małopolskim przeglądzie pieśni patriotycznej w Lubniu, gdzie na 136 uczestników wyśpiewał pierwsze miejsce w kategorii szkół podstawowych. Chór otrzymał również zaszczytny tytuł laureata przyznany przez kuratora oświaty w Krakowie. Chór otrzymał także wyróżnienie w tuchowskich eliminacjach do Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie.
Chórowi z Ciężkowic gratulujemy sukcesów, szczególnie, że przyczyniają się one do promocji gminy poza jej granicami. Podobnie jak działalność kół gospodyń wiejskich, które dbają o zachowanie bogactwa kulturowego całego Pogórza. Ich praca ma istotny wpływ na kreowanie wizerunku gminy jako miejsca atrakcyjnego turystycznie. Działania, jakie podejmują, integrują społeczeństwo, promują regionalne produkty i kultywują ludowe tradycje. Dowodem mogą być chociażby listopadowe Andrzejki gminne w Siekierczynie, zorganizowane właśnie przez Związek Kół Gospodyń Wiejskich Gminy Ciężkowice. Impreza służyła wzajemnej integracji, wymianie doświadczeń, ale była również doskonałą okazją do promocji lokalnych potraw.
Jest to spotkanie integracyjne wszystkich kół gospodyń wiejskich z gminy Ciężkowice. Organizatorem spotkania jest Koło Gospodyń Wiejskich w Siekierczynie oraz Gminny Związek Kółek Organizacji Rolniczych.
Podczas imprezy odbył się konkurs na najlepsze danie z kapusty i fasoli.
Na ten konkurs dostaliśmy pieniążki z lokalnej grupy działania Lider i każde koło dostało po 100 zł i po prostu w ramach tych pieniędzy lub może się dołożyć i zorganizowałyśmy pokaz.
My reprezentujemy koło gospodyń wiejskich z Bruśnika. Dzisiaj na tą imprezę przygotowałyśmy schab w kapuście z pieczarkami.
Ile czasu zajęły Wam przygotowania tego dania?
Tak, jeżeli się dobrze człowiek uwinie koło kuchni, to w sumie 2 godziny dobre.
Ile zajęło Wam przygotowanie tej potrawy i skąd?
Ja wiem, ze 3 godziny, 4, 3-4 godziny.
Skąd przepis?
A przepis to taki mamy właściwie nie wzięty z żadnej książki, tylko raczej taki jakiś przekazywany z dawna tradycyjnie, z ust do ust.
Przygotowałyśmy staropolskie uszka z nadzieniem fasolowym i barszcz czerwony.
A dlaczego akurat na to się zdecydowałyście?
Dlatego, że to jest starodawna potrawa, już zapomniana w tej chwili, więc chciałyśmy ją odświeżyć, dać po prostu skosztować wszystkim gościom, no i przypomnieć sobie te stare, tradycyjne dania.
My reprezentujemy Koło Gospodyń Wiejskich w Ciężkowicach. Przygotowaliśmy kulebiak z kapusty. No to jest ciasto takie drożdżowe, zarobiane na stolnicy, smażona kapusta z cebulką, z przyprawami. No i ciasto jest się robi, zawija i piecze się kulebiak.
Po pierwsze trzeba było najpierw zrobić farsz, dobre ciasto, a do tego jeszcze upiec, a udekorować, więc no, trwało to parę godzin.
No, wybór był trudny, przez to musieliśmy przeprowadzić dogrywkę. Ciężko było wybrać jednogłośnie, która potrawa była najlepsza. No jest przyznanych 6 pierwszych miejsc. Dla mnie osobiście akurat najlepszą albo taką, która mi najlepiej smakowała, to była karkówka z kapustą i taki pasztet z fasoli. Bardzo dobry.
Trzeba było bardzo wnikliwie się wgryzać w kubki smakowe, żeby jednak zdecydować, która potrawa ma jakieś lepsze walory smakowe.
Po konkursie i degustacji dań rozpoczęła się zabawa umilana śpiewem przedstawicielek poszczególnych kół gospodyń wiejskich.
Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i już teraz zapraszam na kolejny flash ze skrótem najważniejszych wydarzeń.